Witam, jestem Wlocz, widzimy się w kolejnym odcinku z naszego kochanego Empire'a i... Hehe, hehe, okręty trzeciej klasy, okręty szóstej klasy i czwartej. Jak my to mamy pokonać? No zobaczcie po prostu, no. No nie, nie idzie tego ogarnąć. Piątej tutaj. To jest trzeciej. Tego Duńczyka przeżyje, tak? Ale...
Oblężenie trwa!
Ja nie wiem, jak my to mamy pokonać. Yy, tak czy jak wpadłem na pomysł poczekać jeszcze chwilę z, tą, z tym oblężeniem yy, i potem zażądamy kapitulacji, ani, albo oni skontratakują po prostu, bo zobaczcie. Jest dość podobnie. A oni, jak dobrze pamiętam, będą wyniszczani pomału. Więc nam się bardziej opłaca poczekać po prostu. Natomiast tutaj możemy stoczyć bitwę. A, zapiszę. Mamy piechotę do walki wręcz tak jak oni, więc będzie śmiesznie. To jest armia, o której zapomniałem i którą moderni- zmodernizowałem tylko wrzucając pandurów. Nic więcej. Więc to jest bieda totalna i widzimy się za chwilę na polu bitwy. No i widzimy się z powrotem. Mm, bitwa no... nie jest jakaś potężna. Halo, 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 halo. Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest coś, co ma większy zasięg niż myślałem, że ma. O mój Boże, to jest takie gatlingi. Ale artyleryjskie. Kto tu dowodzi? I dowodzą ta. No dobra. Aj karamba. Mm. <laughs> Te Turki to nas zmasakrują. Powiedzcie chociaż, że to długo się przeładowuje, czy coś. Smyru, smyr, smyru, smyr.
No, bitwa na flance widzę, że daje znać, ale na szczęście nam, tylko im bardziej. Tym razem. O, dobrze, dziesięć padło. Dwu, dwa działa strzeliły, ta? Jest jeszcze więcej niestety tego. O, fuck. O, doskonale, doskonale. Jeszcze trochę i się uda. W międzyczasie ruszymy te wojska naprzód. A tych tu niech podbiegną. Ci w sumie też mogą podejść. I ci tak samo gdzieś tu. Kurde, wrażenie na pewno to duże robi dla mnie. Strzelać w tamte działa i ruszamy do boju.
Eee, czworobok to po, przeciwko szarżom kawalerii, a... Też szarża kawalerii. Ale wy macie tu strzelać. Aha. Świetnie, są otoczeni z każdej strony. Dajesz, walisz tu. Jedno się udało rozwalić, może jeszcze jedno się uda. A tam bakcy Saraje. O nich tam jeden z drugim. Brrr, ty, tu, ty tu jedziesz. Nie gadaj. Kurde, szkoda, że tego nie można zdobyć. Bym zdobył, bo fajnie wygląda. Tak, kiedy zdobywasz wszystko, bo fajnie wygląda. Brrr, już nie strzelaj, szalony jeden z drugim. Strasznie strzelają. Ci, ci nasi w sensie, że okropnie. W sensie, że strasznie, że dobrze. Albo nie dobrze, nie wiem. Ja zostawiłem pikinierów.
Halo, to wygląda jak janczary, zabić to. Dobra, wszyscy szarża. Patrzcie, a tu z doboszem naszym. Skąd ty jesteś, doboszu? Pikinierów. Nie no, kontynuujemy, gonimy ich. Nie będzie kawa pluna w twarz. O, generała im zabiliśmy, to już w ogóle nie wrócą. Goni ich jeden z drugim, trzeba ich wybić wszystkich. Jest ich tam dużo za dużo. No, o widzicie, to nie jest jak Shogun, że oni się wycofują, to my ich wybijamy bezkarnie. Dwóch naszych zginęło na przykład z tego oddziału. Jedziecie. Tam ci uciekli. Dobra, jest git. Mogło być gorzej. Dobra, dobijcie tych. Patrzcie, jak umierają, kurde. Jeden został. A wiecie co, on jest... Strzelcie w niego. Ciekawe, czy dobiegnie, czy nie dobiegnie. A to jeszcze trochę ma. Ucieka ostatni z janczarów, tych ich tureckich kanonierzy.
Trafili. A potyczka z Turkami zapiszemy. Mołdawii. Kurde, piękne, piękne. To jest prawdziwa sztuka wojny, kurde. Tak, żeby bitwa wyglądała ładnie i elegancko. I trzeba masakrować kebaba. O, doskonale. Nie, nie doskonale. Gdzie on ucieka? Halo.
Naprzód! Marsz!
Help? No tego to tam zostało trochę.
Natychmiast!
Ajdź. Dobra, tak zrobimy. I Kopenhagę trzymamy tak, jak chcieliśmy na razie dalej.
Moje oczy
A ty lecisz na Turasów tutaj.
Dyskrecja gwarantowana.
Ty zaś, jak już rozwaliłeś tych wszystkich, lecisz po raz kolejny tu, może się tym razem uda.
Jakie rozkazy, panie? Wasza dostojność?
Serio, tu nikogo nie ma, już pogonili ich. Dobra, lecisz dalej, no.
To moje drugie imię.
I zobaczymy, co się teraz stanie. Trochę hajsu byłoby dobrze złapać. Trzeba koszary rozbudować, trzeba technologię pchnąć dalej. Dużo jest do rozbudowy w sumie. W Berlinie chyba zbudujemy i w Warszawie w sumie, bo to zaplecza nasze takie. W sumie jeszcze trochę i może husarię będziemy mieli. No, w osiemnastym wieku husaria już taka pasę trochę można się zaśmiać była, bo przegrywała bitwę za bitwą. Niestety, natomiast Okej, Wielkie Księstwo Moskiewskie Wielkim Księstwem Moskiewskim, ale oni płyną pełną flotą gdzieś i tam nie zastanawia gdzie. Może na Austrię, błagam, płyńcie na Austrię. Szwedzi gdzieś wzięli i popłynęli i to jest najważniejsze. Yy, dyplomacja. Do Brytanii popłynęli. Zaraz, wy nie, ma- nie walczycie z Rosją? Ale to moje <laughs> będzie wszystko. Tak, jak... A. Trochę się cieszę z tego, co zrobili. Choć to nas zaboli dość mocno. Tutaj machnij jeden oddział chociaż. A tu tego kebaba zaraz rozjaśnimy kolegę. To jest tańsze w utrzymaniu. Ty. Bo będę mógł dzięki temu... Halo. Gward... Dwie jednostki więcej będę mógł. Dobra. Muszę w sumie tych dragonów moich zacząć używać jak należy. Szybko strzelić i uciekać.
Cel oblężony, panie!
Nie, to nie. Ja sobie poczekam.
Osada jest oblężona. Świetnie, gnijcie w chlebie.
<laughs>
Cel oblężony, Czego panie! oczekujesz? Noc jest moją przyjaciółką.
Wasza dostojność?
Doskonale. Jak w ogóle wygląda nasz prestiż? To jest ważne pytanie. Uuu. Przegoniliśmy ruskich. Hiszpanię też przegoniliśmy. Francję jeszcze by się przydało, tylko że Francja jest... Jak Francja? A, kolonie.
Szwecję trzeba zredukować. Oni mają mniej wojska od nas, ale mają lepszą gospodarkę z tego co widzę o wiele. No nic, trzeba gospodarkę zwiększać i naprawiać. Ale najpierw armię trzeba naprawić w sumie. W sumie najlepiej byłoby te armie naprawić najpierw, które są tutaj.
Chowają się za babskimi spódnicami. Cel oblężony, panie!
Doskonale.
Naprzód! Trącić im karki. Nikt nas nie pokona.
I mi się przypomniało, że kiedyś tu werbowałem wo- wojsko.
Tak?
Właśnie na, tak, na wszelki wielki taki przypadek. No jeszcze tych naprawimy od razu.
Świnie, gnijcie w chlebie.
Ile ci kosztują? Kurde. To jest najważniejsze, żeby kawalerię ponaprawiać. Ty, ja to basen przecież. Kurwa. Ja to mogę rekrutować flotę.
Osada oblężona.
Czego oczekujesz?
Okej, to tu jest spokój.
Jesteśmy gotowi.
Tego jednego tu wyślę nawet, wiecie?
Marsz!
O, że jeszcze się rozwinęło miasto. Przecież to było o wiele mniejsze. A nie, to tu, dobra. Myślałem już, że tu się rozwinęło, a to... Jednak nie, jednak nie.
Dobra, przynajmniej jak tą armią Szwedów na Ukrainie, <laughs> na Ukrainie. Połtawę, kurde, zajęli, utrzymali sobie dziady tym razem. Dobra, jedziemy dalej. Ile będzie hajsu na plus? Kurde, pięćset. Jeszcze jakby tych wywalić. W sumie lądowy szlak mamy. Korci. E, ile do wyborów? Jeszcze cztery, to na spokojnie jedziemy. O, o nim zapomniałem. O nim w sumie też. Który z nich będzie pierwszy do Kijowa? Trzeba zobaczyć. Hmm. Chyba ten na Ukrainie, co już jest. Ten Lwów i tak dalej. Galicja i Podole. Ja nie wiem, co ten Osman, ile on tam ma nawalone tego wojska i floty, bo naprawdę to, to musi być to, że jego tak laguje. Innego wytłumaczenia już nie mam. To jednak bitwa o Danię w tym odcinku. Próbujemy coś najpierw.
Oblężenie przełamane!
Oni mi atakują tą małą armię, teraz spojrzałem i ja pierdziu. Ja mam artylerię w tej drugiej armii. A... Aha. A, w tym sensie. Odmów ataku, dobra. Dobra, to jak tak to wygląda...
Zbliża się wrogi okręt!
To? Jaki wrogi ok? Hmm. Tak. Ja to rozegram, bo tym więcej wyłapiemy tych sił, tym więcej... Bitwa czterech armii. O ja pierdziu. Film był chyba pięciu armii, ale...
Damy radę, damy radę chyba. Będzie dobrze. No, jako że skraszowało nam wesołą grę, bitwa o Kopenhagę w kolejnym odcinku. Ja przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Hejo!